Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.
Rozmowa dnia.
Robert Felczak, witam Państwa. W sobotę 31 sierpnia odbędą się uroczystości z okazji 39. rocznicy wydarzeń sierpniowych i powstania NSZZ Solidarność. Gościem Radia Kielce jest Waldemar Bartosz, przewodniczący Świętokrzyskiej Solidarności. Dzień dobry, witam serdecznie.
Dzień dobry panu, witam państwa.
Panie przewodniczący, czym dzisiaj dla Solidarności jest właśnie ten wspomniany dzień, 31 sierpnia?
On z pewnością jest Dniem Wolności i Solidarności, bo jest to święto państwowe, przyjęte przez Sejm. Dla nas to jest rzecz oczywista, ale dla nas myślę, że ma zupełnie kilka aspektów. Po pierwsze jest to aspekt historyczny, rzecz wiadoma. Dla młodszego pokolenia to jest data bardzo odległa i to jest z pewnością nasze zadanie i zobowiązanie, aby tę datę przybliżać. I dlatego też te wszystkie obchody, które są organizowane w tym dniu, czy też w tych dniach, temu mają służyć między innymi. Ale to tylko jest po pierwsze, a po drugie, to jest znakomita, jak wszystkiego tego typu rocznice, znakomita data, żeby jeszcze raz uzmysłowić sobie przesłanie Solidarności i jakby uaktualnić, zobaczyć z obecnymi czasami, zupełnie innymi przecież, ale przesłanie w moim przekonaniu i myślę, że w naszym przekonaniu ono jest nadal aktualne.
Czyli to nie tylko historia, nie tylko upamiętnienie 31 sierpnia 80 roku właśnie.
Też, ale nie tylko.
Czy to jest coś więcej, coś na przyszłość jeszcze?
A dokładnie. Panie redaktorze, proszę państwa, ja dość często, zresztą na moim biurku to leży non-stop, a to nie znaczy, że non-stop czytam. Dość często zaglądam do uchwały programowej pierwszego Krajowego Zjazdu Solidarności, tego historycznego, wielkiego zjazdu w hali Oliwii w Gdańsku. I proszę sobie wyobrazić, że kiedy czytam ten program, to tak naprawdę on jest nadal aktualny. Oczywiście on jest zapisany w pojęciach generalnych. Jakie są wartości, co trzeba zrobić. Nie jaką ustawę wprowadzić, tylko jakie są cele. I proszę, i czytają, zresztą ja proponuję wejść na internet, na stronę Komisji Krajowej Solidarności i odszukać ten program właśnie pierwszego zjazdu. I proszę przeczytać chociażby 5. rozdział pod tytułem Samorządna Rzeczpospolita. Bardzo często o tym mówimy, ale bardzo często też niestety w działaniu takim praktycznym, dość często, ja nie mówię, że zawsze, samorządność jest wykoślawiona. W tym sensie, że zapomina się, że samorządność to dotyczy wszystkich obywateli, wszystkich mieszkańców danego terenu, a nie tylko pewnych, w cudzysłowie, elit. Że my jesteśmy samorządowcami i od nas się odczepcie. Nie. Z tego, to jako przykład, z tego programu wynika jedno. My chcemy samorządności, tak wtedy ten program głosił i on jest nadal aktualny, dlatego że chcemy partycypować w naszym państwie. Chcemy mieć udział, my wszyscy Polacy, wszyscy obywatele. A to możemy realizować między innymi poprzez samorządność, ale my wszyscy. Notabene w ustawie o samorządzie terytorialnym taka jest definicja samorządu, że to jest ogół obywateli na danym terenie i ten ogół obywateli wybiera organy samorządu. Burmistrz, prezydent, rada to są organy samorządu, a samorządem jesteśmy my. I to jest przesłanie też Solidarności, dość często zapominane. Ale skoro mówię o tym, to dla mnie jest też ważne nie tylko przypominanie tej idei, ale wcielanie jej w życie. Jeśli my mówimy o samorządzie, czasami przychodzą radni, więc ja mówię, wy jesteście organem. Czasami żartobliwie mówię, ty jesteś organem, a nie samorządem. Idź do ludzi. To jest samorząd. I wiele takich zapisów, akurat w tym momencie, kiedy są rocznice, należy nie tylko przypominać, tylko jakby konfrontować z życiem.
A co dzisiaj jest najważniejsze dla Solidarności, jeśli chodzi na przykład o kodeks pracy, bo wówczas, to 39 lat temu, było 21 postulatów. Niektóre już jakby w tych realiach obecnych, nie powiem, że nie mają sensu, ale trochę tracą na wartości. A obecnie, jeśli chodzi o to, o co walczy Solidarność, co jest najważniejsze dla Solidarności?
Ja bym powiedział tak, niektóre z postulatów, tych 21, oczywiście to jest historia, wywieszona na tablicach i bardzo dobrze. Natomiast niektóre z nich to są historyczne postulaty, bo na przykład postulat, żeby wprowadzić kartki na mięso, one miały znaczenie wtedy, bo tego mięsa w ogóle nie było. Natomiast przecież nie dzisiaj. To tylko takie moje dopowiedzenie. Natomiast dzisiaj, z mojego punktu widzenia, wiele jest problemów, ale jeden z najważniejszych, jeśli chodzi o dostosowanie kodeksu pracy do warunków i do potrzeb, to jest niestety brak ponadzakładowych układów zbiorowych pracy. W całym normalnym świecie, w świecie cywilizowanym, to jest notabene zapisane w Międzynarodowej Organizacji Pracy, że taką konstytucją dla pracowników i pracodawców powinny być układy zbiorowe. Układy zbiorowe. Wtedy rzeczywiście prawo nie musi regulować bardzo padrabno, bardzo szczegółowo przepisów, jeśli pracownicy i pracodawcy, oni to zrobią w swoich branżach, bo one są przecież różne i trudno jakby to samo regulować, nie wiem, dla hutników, a to samo dla rolników. To są różne sytuacje. Niestety tak naprawdę w Polsce praktycznie nie istnieją układy ponadzakładowe. Praktycznie nie istnieją. Te, które istniały, one coraz częściej są wypowiadane. I to jest patologia, nie tylko dlatego, że ich nie ma, bo to nie chodzi, że to jest cel sam w sobie. Powoduje się niestety, inaczej, kształtuje się model taki, no przepraszam za wyrażenie, wschodni, że jest pan i jemu mamy służyć, albo on ma nami dyrygować. To nie o to chodzi znowu, żeby wszyscy w zakładzie rządzili, ale relacje i układ zadań powinien być uzgodniony. I to się powinno dziać. Teoretycznie prawo o tym mówi, ale tego nie ma. W moim przekonaniu najważniejsze jest to w tej chwili, aby znowelizować ustawę o związkach pracodawców. Dlaczego nie ma układów zbiorowych pracy ponadzakładowych?
Bo nie ma strony dla związków zawodowych. Pracodawcy tworzą swoje stowarzyszenia, jest BCC, jest Związek Pracodawców Polskich, ale one nie mają w statutach zapisane, że ich zadaniem jest negocjowanie układów ponadzakładowych. Dla niestety wielu pracodawców, nie mówię o wszystkich, dla wielu pracodawców jest to wygodne, bo nie muszą rozmawiać, ale to jest myślenie wschodnie. Nie musimy rozmawiać z przedstawicielami pracowników. I ze względu na moją działalność związkową, ja w swoim czasie, no może nie wszędzie, ale wizytowałem ze względu na ich przychylność wiele związków zawodowych zachodnich, nie tylko zachodnich, również w Stanach Zjednoczonych. I dla nich to jest niepojęte. Dla przykładu w Stanach Zjednoczonych w firmie Seattle samoloty. Układ zbiorowy pracy liczył 1100 stronic. To nie chodzi, że było grube, tylko chodzi o to, że tam pracodawca i pracownik reprezentowany przez związek zawodowy reguluje na przykład, żeby pracownik wiedział i pracodawca, żeby wiedział, że pracownik ma prawo na urlopie jechać, no tak tam jest, bo tam jest bardzo bogata firma. Raz w roku na przykład wybiera sobie kontynent, za który za ten wyjazd płaci oczywiście pracodawca. Nie chodzi o takie rozwiązania, ale chodzi o jakiekolwiek rozwiązania, które są wspólnie wynegocjowane. Tego w ogóle nie ma.
Skoro mówimy o pracodawcach, skoro mówimy o pracownikach i także o związkach. Jeśli chodzi o Radę Dialogu Społecznego, do niej trafiła propozycja rządowa, aby od 2020 roku minimalne wynagrodzenie było na poziomie 2450 zł brutto. To o 200 zł więcej niż teraz. Myśli pan, że ta propozycja zostanie zaakceptowana, czy znowu każda strona będzie jednak dążyła do tego, żeby to była inna kwota i korzystna dla pracodawców? Wiadomo, i oni zawsze przeważnie o niższą kwotę walczą.
Z pewnością tak będzie, bo na to wskazuje historia, ale też pewien układ interesów. Z pewnością pracodawcy zaproponują niższą kwotę. My wyliczamy zawsze jedną rzecz. Ile przy obecnej średniej krajowej, ile jeszcze brakuje do 50%. Ja przypomnę i zawsze będę przypominał, kiedy o tym mówimy, że głównym celem Solidarności, jeśli chodzi o płacę, o te minimalne płace, to jest to, aby płaca minimalna była nie niższa niż 1/2, czyli 50% średniego wynagrodzenia w kraju. I zawsze na to patrzymy. W tej chwili mamy 47% średniego wynagrodzenia. I z pewnością nasza będzie taka propozycja. A jaki będzie skutek? Przypuszczam, że taki jak zawsze. Stanie gdzieś w okolicach propozycji rządowej.
Zmieńmy nieco temat. Przed nami wybory. Solidarność nie wystawia swoich kandydatów, ale pytanie, czy związek komuś udzieli poparcia.
Solidarność w tej kadencji nie wystawia swoich kandydatów i jest to decyzja też ogólnokrajowa, ale również nasza. My się zgadzamy, nawet to była nasza inicjatywa, żeby nie wystawiać jako związek zawodowy.
Ale to nas przecież nie zwalnia za odpowiedzialność za kraj. Jeśli mówiliśmy przed chwilą o samorządności, to jest to niejako też samorządność, ale na poziomie całego kraju. I to nie znaczy oczywiście, że będąc członkiem Solidarności, pozbawiamy się praw obywatelskich. Mamy je i chcemy z nich korzystać i z pewnością będą takie sytuacje, że będziemy wspierać poszczególnych kandydatów. Jakich? To będzie zależało również od zarówno prezentacji ich programu, jak i pewnej drogi życiowej, na ile oni są wiarygodni dla związkowców, dla związku zawodowego. Myślę, że też, że lokalnie będą to pewne różnice. Zawsze tak jest, że lokalnie społeczności chcą mieć swojego przedstawiciela. Zresztą w języku polskim poseł to jest ktoś, kto jest posłany przez daną społeczność. I myślę, że te dwa kryteria będą wchodziły w grę.
Czyli nie będzie poparcia dla listy, dla komitetu, będzie indywidualne, a jeśli chodzi o z konkretnych partii, z konkretnych ugrupowań, czy z tej szerokiej całej sceny politycznej?
Z pewnością nie będzie poparcia dla listy. Będą poparcie dla kandydatów. Nie ma żadnego zakazu. Nie ma żadnego zakazu. Teoretycznie może być z każdego ugrupowania, ale znając sytuację aktualną teraz, znając to, co mówiłem wcześniej o pewnej linii życiowej również ugrupowań, jak chociażby płaca minimalna, czy też wiek emerytalny, kto podwyższył, a kto obniżył, no to dla mnie jest rzeczą oczywistą. No to jest logika po prostu, społeczna logika, że sympatie związkowców, myślę, że nie tylko Solidarności, lokują się w tej chwili po stronie Prawa i Sprawiedliwości.
Skoro już mówimy o wyborach, według opublikowanego sondażu IBRiS, gdyby wybory odbyły się w najbliższą niedzielę, prawie 46% uprawnionych do głosowania nie chce iść do urn, a z tego ponad 30% nie weźmie udziału zdecydowanie. Wracając do początku naszej rozmowy, jak pan ocenia taką postawę?
Bardzo smutna to jest rzeczywistość, nie od dzisiaj przecież. Bardzo smutna, że w naszym kraju, jeśli 50% obywateli uprawnionych do jakichkolwiek wyborów idzie do urny wyborczej, to uważamy, że to jest dużo, to jest bardzo mało. Można szukać przyczyn i ja osobiście je znajduję, natomiast ważniejsze jest co innego. Szukać rozwiązań. Co trzeba zrobić, żebyśmy jako Polacy chcieli mieć poczucie odpowiedzialności za swoją małą ojczyznę, bo to się też podobna rzecz dzieje się w wyborach samorządowych niestety. Chociaż więcej tam idzie ludzi, ale też niewiele. I w przypadku w tych wyborach. Myślę też, że jednym z powodów takiego dystansowania się wobec polityki, mówiąc bardzo ogólnie, to jest niestety zła jakość polityki. Zła jakość uprawianej polityki. Ludzie mają dość tej kłótni, która do niczego nie prowadzi, bo w rzeczy samej polityka powinna polegać na kłótni, ale na kłótni, jak to kiedyś ktoś mówił, na argumenty, czyli o co tu chodzi. No kiedyś klasycznym przykładem była Anglia, gdzie lejberzyści mówili, trzeba podnieść podatki, dlatego że trzeba dać biednym. A konserwatyści mówili, nie, trzeba obniżyć podatki, bo wtedy będzie rosła gospodarka. I wtedy wiem, Co ja sądzę i na kogo głosować. Przepraszam, dzisiaj, jeśli zadamy takie pytanie, to tak naprawdę politycy albo się obrzucają inwektywami, albo mówią o rzeczach, które nie są przedmiotem działalności parlamentu. I to powoduje, że wielu z nas, nie mówię, że większość, może i większość, ja tego nie badałem i nie znam takich badań, ma duży dystans do polityki i do polityków, ze względu niestety na niską jakość uprawianej polityki.
Gościem rozmowy dnia był Waldemar Bartosz, przewodniczący Świętokrzyskiej Solidarności. Ja tylko jeszcze dodam, że program uroczystości, które będą miały miejsce w sobotę 31 sierpnia, uroczystości z okazji 39. rocznicy wydarzeń sierpniowych i powstania Solidarności, już niebawem na naszej stronie internetowej. Dziękuję panie przewodniczący za rozmowę.
Dziękuję i zapraszam na uroczystości.
Radio Kielce. Słuchasz i wiesz.